Zgłoszenie o rozszczelnieniu gazociągu wysokiego ciśnienia w stacji redukcyjno-pomiarowej przy ulicy Piłsudskiego w Brodnicy było sygnałem do rozpoczęcia ćwiczeń zgrywających sił Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego Powiatu Brodnickiego, Rypińskiego i Golubsko-Dobrzyńskiego, Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej w sumie 11 jednostek.
Te ćwiczenia mają na celu przede wszystkim rozpoznanie dojazdów do obiektów instalacji i rurociągów gazowych, rozpoznanie możliwości prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych, a w szczególności gaśniczych i zabezpieczających przy pożarach strumieniowych, pożarach bardzo niebezpiecznych, potencjalną ewakuację ludności, zorganizowanie zaopatrzenia wodnego, które dzisiaj realizowane jest z odległej około 600 metrów rzeki Drwęcy i przede wszystkim też współdziałanie z innymi służbami, takimi jak Policja i Służby Zarządzania Kryzysowego miasta Brodnica oraz powiatu brodnickiego. To, co dzisiaj obserwujemy, to są działania przede wszystkim zabezpieczające, ponieważ przy tego rodzaju zdarzeniach nie podejmuje się w pierwszej fazie akcji gaśniczej. Jest to niecelowe, by stwarzało to dodatkowe zagrożenie, więc stosowane są kurtyny wodne. Strażacy pracują częściowo w ubraniach żaroodpornych, które pozwalają na zabezpieczenie ich przed promieniowaniem cieplnym, które jest bardzo wysokie przy tego rodzaju pożarach.
Oficjalne obchody stulecia.